W poprzednim nagraniu omówiliśmy sobie, jak będziemy postępować, aby wyznaczyć ciepło właściwe jakiegoś nieznanego nam materiału, na przykład metalowej e, śrubki. No i właśnie w tym celu wykonaliśmy pewien bilans cieplny i przekształciliśmy sobie wzór tak, aby uzyskać z tego wzoru ciepło właściwe e, tej substancji, której nie znamy. Więc mamy tutaj taki wzór, no i teraz pozostała część to jest część taka doświadczalna, gdzie musimy zmierzyć sobie wszystkie wartości w tym wzorze, oprócz tej jednej tutaj, jedynej, którą sobie weźmiemy z tablicy i to będzie ciepło właściwe dla wody. No więc w związku z tym mamy tutaj taką tabelę. Mamy zmierzoną masę naszych stalowych śrubek, mamy masę wody, temperaturę wody przed włożeniem tam gorących śrubek, temperatura T dwa to jest temperatura śrubek przed włożeniem ich do wody. Ona wynosi sto stopni, ponieważ pamiętacie, one wcześniej znajdowały się we wrzącej wodzie, tak? Więc miały temperaturę wrzącej wody. Więc to jest taka nasza wielkość, której nie zmierzyliśmy, ale zakładamy, że tak jest. I dalej temperatura już trzecia to jest temperatura, która ustaliła się na sam koniec naszego eksperymentu. Dobra, mamy liczby, mamy tablicę z ciepłem właściwym wody, więc możemy je sobie podstawić i wykonujemy po prostu obliczenia. A więc mamy tutaj wszystkie obliczenia wypisane, no i ostateczny wynik jest w tym miejscu. Czyli wyszło nam trzysta osiemdziesiąt trzy dżule na kilogram razy stopień Celsjusza. No i teraz tak, możemy spojrzeć sobie na przykład na tablicę i zobaczyć, czy nam się zgadza, tak? Czyli czy na przykład nasza stal, jeżeli założymy, że ze, ze stali są zbudowane te śrubki, to czy ma podobne ciepło właściwe. No więc sprawdźmy. I odszukujemy sobie tutaj stal, to nie jest miedź, chociaż może być podobna. Tutaj mamy stal, zobaczmy. Mamy czterysta sześćdziesiąt. Nam wyszło, cofnijmy się, trzysta osiemdziesiąt trzy. Hmm. To może jest jakaś inna substancja. Gdyby to były żelazne śrubki, to by było czterysta pięćdziesiąt. Zobaczmy. No nie, no jesteśmy Hmm, może jesteśmy bliżej trochę mosiądzu i miedzi? Zobaczmy. No właściwie troszeczkę nam wyszło tutaj bliżej miedzi i mosiądzu. Także tak, nie możemy wykluczyć, że te śrubki nie mają jakichś domieszek innych metali, prawda? Że to nie musi być taka czysta stal. Niemniej jednak, słuchajcie, istnieje pewna możliwość, że nasz pomiar był niedokładny. A więc jak to możliwe? No tak, ponieważ używaliśmy różnych przyrządów pomiarowych, czyli wagi, termometru, no i no niestety mogliśmy się pomylić. Poza tym są jakieś straty ciepła, ale słuchajcie, nic straconego, możemy spróbować jeszcze oszacować niepewności i zobaczyć, czy nasz wynik w ramach jakiejś niepewności, którą wyznaczymy, tutaj pozwoli nam stwierdzić, że zmierzyliśmy coś, co przypomina chociażby stal. Dobra? A więc teraz, jak wyznaczyć te niepewności pomiarowe? Hmm. Możemy się posłużyć na przykład taką metodą, że sprawdzimy, jaki możliwie największy bylibyśmy w stanie uzyskać wynik w granicach naszej niepewności pomiarowej i jaki najmniejszy. A więc słuchajcie, tutaj mamy wzór, z którego korzystaliśmy, obliczając nasz pierwotny wynik. No i teraz użyjemy go ponownie, tym razem wstawiając takie liczby, które nam ten wynik maksymalnie zwiększą. Ok, więc teraz tak, którymi liczbami się zainteresujemy? No zobaczcie, niepewności pomiarowe mogły wynikać z pomiaru masy. Jednak tutaj niepewność pomiarowa jeden gram to jest bardzo mała niepewność. Dużo bardziej martwią mnie niepewności związane z pomiarem temperatury, ponieważ tam mogliśmy się pomylić o cały stopień. To jest tak naprawdę bardzo dużo. I teraz tak, w takim razie uzgodnijmy, że masami się nie zajmujemy, ponieważ one wprowadzają małą niepewność. E, temperatura T dwa, czyli sto stopni Celsjusza, też jest dosyć dobrze określona, ponieważ wiemy, że woda wrze w temperaturze stu stopni Celsjusza. Więc tutaj nią też nie będziemy się zajmować, ale zajmiemy się temperaturą T jeden oraz temperaturą T trzy. Więc bierzemy sobie te temperatury i wstawiamy do tego wzoru. Tylko że jeżeli zakładamy, że niepewność pomiarowa każdego, yy, ka- każdego pomiaru temperatury T jeden oraz T trzy ma niepewność jednego stopnia, to albo bierzemy temperaturę większą o jeden stopień, albo mniejszą, w zależności od tego, w którą stronę yy, tutaj będzie nam ta różnica powiększała wynik. A więc w przypadku temperatury T trzy w to miejsce tutaj trafia trzydzieści jeden stopni, czyli ta temperatura zwiększona o jeden stopień, bo to mi powiększa wynik. Natomiast temperatura T jeden, w związku z tym, że tutaj sobie na górze naszego ułamka odejmujemy, to tam bierzemy mniejszą o jeden stopień liczbę, bo to mi też z kolei podniesie całościowo wynik. No i jeszcze mamy jedno miejsce tutaj na dole, gdzie dzielimy przez tą różnicę temperatur i tutaj, żeby cała liczba nam wyszła jak największa, to musimy tam wstawić też trzydzieści jeden stopni. No i wychodzi nam z tego wszystkiego czterysta siedemdziesiąt pięć dżuli na kilogram razy stopień Celsjusza. Także to jest nasze maksymalne ciepło właściwe tej substancji, którą badaliśmy w ramach niepewności pomiarowej. No i podobny trik robimy, szukając najmniejszej możliwej wartości. A więc y, szukamy sobie wyniku minimalnego, wstawiając takie wartości T jeden i T dwa, przepraszam, T jeden i T trzy, żeby uzyskać najmniejszy możliwy wynik i uzyskujemy wtedy dwieście dziewięćdziesiąt cztery dżule na kilogram razy stopień Celsjusza. No i teraz mamy nasz pierwszy wynik, mamy wynik maksymalny i minimalny i zobaczymy sobie, o ile one się różnią. A więc okazuje się, że różnica to wychodzi równa około dziewięćdziesiąt, o, dziewięćdziesiąt dwa dżule na kilogram razy stopień Celsjusza i w przypadku drugiego wyniku osiemdziesiąt dziewięć dżuli na kilogram razy stopień Celsjusza. No i w tym momencie autorzy podręcznika przyjęli tą większą liczbę, czyli tą bardziej odległą od naszej wyliczonej wartości, za niepewność pomiarową i tutaj mamy podany ostateczny wynik, czyli nasz wynik plus minus niepewność pomiarowa, czyli trzysta osiemdziesiąt trzy plus minus dziewięćdziesiąt dwa dżule na kilogram razy stopień Celsjusza. No i teraz jeżeli się zastanowimy, to zauważymy, że tutaj ta cyfra jedności w przypadku obu liczb nie ma zbyt dużego wpływu na wynik, ponieważ jest ona bardzo mała w stosunku do niepewności pomiarowej, która wyszła nam taka ogromna. A więc możemy sobie śmiało ten wynik nasz zaokrąglić oraz niepewność pomiarową też zaokrąglić i mamy wtedy taki zaokrąglony wynik Czyli trzysta osiemdziesiąt dżuli na kilogram razy stopień Celsjusza plus minus dziewięćdziesiąt dżuli na kilogram razy stopień Celsjusza. I w ramach tej niepewności pomiarowej ten wynik, który wcześniej widzieliśmy w tabelce dla stali, mieści się tutaj w tym naszym zakresie. Niemniej jednak, jeżeli macie dostępny bardziej dokładny termometr, to może zbliżycie się bardziej do tej wielkości, która jest wielkością tablicową. Nie zapominajcie jednak o tym, że w tym naszym eksperymencie są pewne straty energii i one mogą Wam troszeczkę zwiększać niepewność pomiarową. Dobra, to mam nadzieję, że cała procedura pomiarowa, bilans cieplny i omówienie wyników są dla Was teraz jasne.